Witajcie, kochani. Chciałabym podzielić się dzisiaj z Wami informacjami o tym, co dzieje się w przestrzeni, tak króciutko, ponieważ mamy no, niebywale intensywny czas. <laughs> Ja nie wiem, czy to jest dobre określenie, niebywale, ponieważ, ponieważ wszystko, co w, w ciągu ostatniego właściwie dwóch lat się dzieje niemalże, jest niebywałe. Ale powiem, jak ja to widzę. Cały czas płynie do Ziemi wysokowibracyjne promieniowanie ze Słońca, tak zwane pięć D. pięć D, czyli fale gamma o częstotliwości od czterdziestu herców w górę i bywa tak, że jest to powyżej stu herców, co obserwowaliśmy też na rezonansie Schumanna, którego nie było. I to nie tylko było w jednym ośrodku w Tomsku, ale w wielu różnych instytucjach, które mierzą różne parametry właśnie geofizyczne Ziemi. No nie było wyników, nie było informacji. To wysokoczęstotliwościowe promieniowanie, ono cały czas transformuje nasze D N A, nasze ciała. To, co dzieje się w tej chwili dookoła w tak zwanym trzy D, w tym realu, w którym żyjemy, no moim zdaniem to już w ogóle sięga granic absurdu, tak? <laughs> To, co się dzieje, te wszystkie informacje, te wszystkie naciski. I taka pojawiła się informacja, że one, co my wiemy, właściwie mają na celu generowanie strachu. Strachu, który jest energią, którą ktoś się żywi. I ciekawa rzecz, że to wszystko, co dzieje się w tym tak zwanym trzy D Matrixie, a więc te wszystkie informacje, one oddziaływują na tę część naszego D N A, która była wcześniej, na te zazwyczaj dwie nici, tak, czy podwójną helisę i dwie nici mieliśmy D N A, czyli na to takie nasze trzy D, jeśli mogę tak powiedzieć. Natomiast my cały czas ewoluujemy. Zwiększa się ilość nici D N A, które jak gdyby się aktywują albo rozpakowują, no jak zwał, tak zwał, co obserwujemy na co dzień, tak, poprzez to, że wzrasta nam percepcja, że widzimy różne rzeczy, że przychodzi zrozumienie, że odczuwamy pomimo tego absurdu, tego ścisku, tych presji dookoła, odczuwamy coraz częściej błogość, odczuwamy coraz częściej miłość i różne ciekawe, tak zwane ekstrasensoryczne możliwości nam się otwierają. Więc to nowe D N A, to, które się otwiera, ta, właściwie to, które się przywraca w nas, to boskie D N A z tymi niezwykłymi zdolnościami, umiejętnościami, o których nawet nie mamy pojęcia jeszcze, ono w ogóle nie jest podatne na działania trzy D.
Yy, za moment powiem, co to oznacza. Yy, kolejna rzecz, przypomnę jeszcze informację, którą już kiedyś podawałam, o tym, że zmniejszył się o pięć procent promień atomu wodoru. Wczoraj usłyszałam, że dziesięć ośrodków niezależnych, naukowych na świecie to zbadało, no i umieściło informacje w jakichś pismach naukowych. W każdym razie jest to fakt. I teraz co to oznacza? To oznacza, że w mniejszej objętości mieści się coraz większa ilość informacji. Gdyby tak prostym językiem to powiedzieć, to to oznacza znów to, o czym nieraz piszę, to, co nieraz widać na rezonansie Schumanna, że wzrasta nasza świadomość, bo wzrost świadomości oznacza, że mam, jakby otwieram się, to naczynie, którym jest mój mózg, moje ciało, przyjmuje, jest w stanie przyjąć i, że tak powiem, ogarnąć albo przyswoić więcej informacji. Tutaj ta przestrzeń się pomieściła, a informacje, nawet jeśli są te same, to to oznacza tylko tyle, że w mniejszej przestrzeni mam więcej informacji. Każda przestrzeń wyżej, wyżej wibrująca, no bo jak wiemy, pięć D to nie jest miejsce, to nie jest jakaś inna planeta, to jest wibracja, to jest częstotliwość, więc każda wyżej wibrująca częstotliwość, według tego, co mówi doktor fizyki jądrowej Aleksander Woźny, oznacza, że w mniejszej gęstości czy w mniejszej jakby objętości mieści się dużo, dużo więcej informacji. A skoro informacji, to i również umiejętności, zdolności tych ekstrasensorycznych, postrzegania innych wymiarów i tak dalej, jasnowidzenia, tak, jasnoczucia, samouzdrawiania, bilokacji, czy nie mamy pojęcia jeszcze, co tam jest. I chcę w ten sposób powiedzieć, że to, co dzieje się na zewnątrz, to, co generuje strach, oddziaływuje na tę jakby okrojoną część naszego D N A, ale my już mamy w sobie aktywowaną tę część D N A, te nowe nici, ich jest bardzo wiele niekiedy, jakby z tej innej częstotliwości. Ale nasz umysł jest inert, inercyjny, ma inercję, czyli nawykowo zawiesza się na tych informacjach, generując od razu emocje, no a wiadomo, że emocje generują się na bazie lęku, te, które jakby teraz latają w powietrzu, że tak powiem.
I teraz, kochani, co jeszcze jest ważne? Z mojej, to są moje poczucie, jakieś przeze mnie, nie wiem, przyswojone informacje, które się pojawiły po prostu lub z jakichś źródeł. Więc ja, to jest moja prawda na ten moment, która, nie wiem, jutro może być już kompletnie nieaktualna, ale na ten moment tak czuję, że nie jest czas na zbiorowe medytacje. Pytacie czasami, kiedy jakaś będzie. Ja teraz w ogóle nie mam poczucia, żeby łączyć się jeszcze online i, i robić jakby takie grupowe medytacje. Jeśli jest to grupa, którą widzę, bo też tak jest na warsztatach, to wiem, kto jest i to jest okej. Widzę jakby dostrojenie, na jakim poziomie my się dostrajamy i co wtedy się dzieje. Natomiast w takich właśnie online, żeby się ludzie zbierali, mam poczucie, że to nie jest ten czas. Z różnych względów. Za dużo moim zdaniem lata w powietrzu, no, różnych energii. <laughs> Jak to mówią, niefajfuśnych. No, wszystko jest jak jest. Więc e, oczywiście, jeśli indywidualnie, możecie jak najbardziej korzystać z tych, które były, tak, lub znaleźć swoje, e, ale też mam takie poczucie, że bardzo dobre teraz są takie, jakby jest ruch, bardzo dobry jest ruch, a więc spacery, jakieś ćwiczenia, ponieważ ciało wtedy jest w ruchu, wszystko jest w ruchu, jest dynamika i jest łatwiej nam przełączyć się na tę część D N A pięć D, która nie jest podatna na te matrixowe sztuczki, gierki i generowanie strachu. Co jeszcze? Oprócz oczywiście pytania, które opisywałam w poprzednim poście, jeśli jest jakaś trudna sytuacja, czyli coś się wydarza, a teraz, kochani, wydarza się po prostu cały czas coś, <laughs> ponieważ z naszej podświadomości poprzez to wysokowibracyjne promieniowanie, no po prostu wyłażą z najgłębszych zakamarków wszelkie traumy, zranienia, programy, wzorce, przekonania, to wszystko, co nam wgrano na dyskietkę, tak, i co nas prowadziło przez życie. Oczywiście dużo już zostało oczyszczone, ponieważ te kosmiczne, oczyszczające pralki dzieją się co jakiś czas, ale teraz to już po prostu jest hurt, ponieważ czas się ścisnął. Ja postrzegam to tak, że jak my rozwijamy się po spirali, czyli na jakimś zwoju spirali coś tam przerobiliśmy z mamą czy z tatą, potem jest fajnie, potem idziemy na kolejny zwój, nie wiem, powiedziałabym głębiej, do jakichś głębszych pokładów naszej podświadomości, naszych emocji, naszych ciał subtelnych, nieważne. To na kolejnym zwoju spirali znów wychodzi nam z mamą czy z tatą i kurka, przecież ja już to przerabiałam. Ale teraz pojawia się to z innego poziomu. No i tak ta spirala moim zdaniem jest nieskończona. No, ja to tak pokazuję w górę, ale moim zdaniem jest to w głąb do siebie, ale też jest to umowne dla umysłu.
I teraz ja mam poczucie, że ta spirala to w ogóle się ścisnęła i ze wszystkich zwojów nagle wychodzą sytuacje. Bardzo niekiedy trudne, tak? Te relacje się rozpadają. Ludzie, których znaliśmy, mówią nam takie rzeczy, że po prostu pff, jest strzał, tak jakby naprawdę gorącą patelnią w twarz dostać, tak? <laughs> Mówię to z własnych doświadczeń, ale też z doświadczeń, jakby z informacji, które otrzymuję poprzez pracę z wami, z klientami, z ludźmi. Więc jeśli są takie trudne sytuacje, to oczywiście pytanie, jak zareagowałaby miłość, jest dobrym pytaniem. Pytanie, jak zareagowałaby najbardziej kochająca część mnie, czy najbardziej kochający aspekt mnie, jest dobrym pytaniem. I jeszcze takie pytanie, jak zareagowałaby najbardziej świadoma część mnie, albo najbardziej świadomy aspekt mnie. To jest jakby modyfikacja tego pytania o miłości i po prostu poczekać. I teraz ja miałam niedawno, w zeszłym tygodniu taką sytuację, <laughs> no właśnie, kiedy się ścisnęły wszystkie <laughs> no, dostępne, możliwe zwoje spirali i ktoś, ktoś mi bardzo bliski po prostu wystrzelił z takimi tekstami i z taką, <laughs> z takim, no, z takim czymś, <clears throat> że muszę powiedzieć, że no, wstrząs, <laughs> wstrząsu doznałam emocjonalnego w danym momencie. I ponieważ wiem już, jak sobie radzić z emocjami, to oczywiście zrobiłam sobie krok w tył, tak, i zaczęłam zadawać pytania, zauważyłam to wszystko, tak, zauważyłam, co to za emocje, zobaczyłam, co się pojawiło, jakieś, jakaś taka maleńka dziewczynka, no Dorotka mała, tak, gdzieś po prostu z bardzo odległego kąta, zapłakana, siedząca, więc taki wzorzec jakiś mógł w tym momencie się uwolnić, co też zrobiłam, ale zadałam właśnie pytanie, jak zareagowałaby miłość. I chcę powiedzieć, że w tym momencie tych bardzo trudnych emocji jeszcze nie pojawiły się chichotki. Jeszcze nie. Pisałam w poście, że tak się dzieje, bo rzeczywiście tak się dzieje, jeśli są emocjonujące, natomiast to był po prostu strzał na miarę tych takich, wiecie, życiowych, <laughs> czyli takich, że się je zapamiętuje, bo tamte inne to nie. I tutaj to pytanie, owszem, pokazało mi wzorzec, zrozumiałam, jaki jest, ale ponieważ był tak głęboki, więc potrzeba było czasu. I chcę Wam powiedzieć, że to jest dobre pytanie, tylko czasem trzeba poczekać. I tak się rozpakuje, i tak się rozpakuje. I w tym czasie, no, jakby praca z emocjami u mnie trwała mniej więcej półtorej dnia, kiedy krok po kroku gdzieś tam opadały iluzje, tak, które tworzyłam, gdzie wyświetlały mi się wzorce właśnie tego zranienia, tego, że chcę być ważna. I teraz od razu tutaj Wam powiem, co to znaczy chcę być ważna. To jest jedna z najważniejszych potrzeb ego, naszego umysłu. Chcę być ważna, jestem ważna przede wszystkim dla kogoś. I Wtedy ja sobie to uświadomiłam, ale przyszła odpowiedź no, z rosyjskich stron, z rosyjskiego internetu, że jest jeszcze jedno pytanie, które mogę sobie zadać w takich sytuacjach, właśnie w takich, ale też w każdych innych, które wywołują nam nasze emocje. Ponieważ tu, tu w splocie słonecznym my tak mówimy, tak, według doktryny, według filozofii hinduskiej, tak, to jest czakra splotu słonecznego. Tutaj mieści się nasze ego, ale też nasza moc i siła. Tu oczywiście serce, miłość, tu moc i, i siła i nasza tożsamość, którą stworzyliśmy z tych wszystkich wzorców i przekonań na swój temat, ale na temat też świata, ale tożsamość, tak, to, że kim ja jestem. Ja, czyli to tutaj ten konstrukt, to ego, ta istota, czy też to, to ciało, ta, ten awatar, który tutaj doświadcza. I przyszło pytanie. Położyłam sobie dłonie, tak, dłonie na splocie słonecznym i zadałam pytanie, kto mną kieruje? Kto mną zarządza? I powiem Wam, że tu po prostu poleciał hurt spadających iluzji, wyświetlały się wzorce, wyświetlały się przekonania, że właśnie zarządza mną przekonanie, że chcę być ważna, jak jestem nieważna, to znaczy, że ktoś mnie krzywdzi. Leciały hurtem. Pojawiała się mama, tata, kto mi to zrobił. Tak? To było fantastyczne doświadczenie, <laughs> po którym przyszły chichotki. I to pytanie, gdy położę sobie dłonie z miłością na splocie słonecznym, jeśli zadam to pytanie, kładąc dłonie, dotykając i pojawi się radość, to nic nie musisz robić. <laughs> Ale jeśli nie ma radości, to zadaj to pytanie i poczekaj. I zobacz, co się dzieje. Ja tym chciałam się dzisiaj z Wami podzielić, bo doświadczyłam mocy zarówno pytania, jak zareagowałaby miłość, jak zareagowałby najbardziej świadomy aspekt mnie, a wreszcie, kto mną kieruje. I poczekajcie na odpowiedź. I będą opadać iluzje, na przykład tego, że chcę być ważna, a ja jeszcze Zapytałam siebie, albo pojawiła się jakaś taka informacja, ale kto to jest ja? Kto o to, dla kogo to jest ważne? I kochani, to jest ważne dla ego, bo dusza nie potrzebuje być ważna, bo ona po prostu jest, jest czystą miłością i to jest oczywiste, że jest cudowna, fantastyczna, że jest cząstką Boga, że jest miłością, radością, kreacją i tym wszystkim. I to ciało, ono jest tu bardzo ważne. Cały ten konstrukt, tak? To ciało, umysł, emocje, one tutaj dostarczają nam doświadczeń bezcennych dla duszy, wszystkich. I tych tak zwanych dobrych, i tych tak zwanych trudnych, czy złych, złych. Jest tylko kwestia, co zrobi z tym umysł. I umysł to jest trzy D. Ten, który, ten, który, który my znamy, który doświadczał, który zawsze jest na bazie przeszłości, na bazie lęku, na bazie doświadczeń, tego, co znane. A teraz jest czas, kiedy to, co znane, <laughs> przestaje działać. Nie działa po prostu. Po prostu nie działa. I wiemy, że jedyną drogą jest droga do serca, czyli zapytanie siebie, tak, serca, odczucia, ale też bardzo dobrą drogą jest położenie dłoni na właśnie splocie, tu gdzie tworzy się, tu gdzie mieści się to nasze ego. Ale mówią też, że tam też jest dusza. No oczywiście. Kto mną kieruje? Kto mną kieruje teraz? Więc nie potrzebujesz być ważny dla kogokolwiek. Masz być i jesteś ważny, ważna dla siebie. Masz kochać siebie, kochaj siebie, kocham siebie. Właśnie takiego, taką, jaki jesteś. Radość to jest naturalny stan. I ja później jeszcze wrzucę tutaj taki filmik, który też wczoraj mi się wyświetlił. To jest chyba z X Factor jakiegoś amerykańskiego, czy angielskiego, amerykańskiego chyba. I tam taka śliczna, prześliczna dziewczyna śpiewa radośnie o tym, że jest zagubiona, że, że jakby to jest okej. I powiedziała takie zdanie, które po prostu sprawiło, że no, ciary mi poleciały i nawet teraz je mam, że można czuć się zagubionym, można czuć się smutnym, a jednocześnie być radosnym, być szczęśliwym. Więc ja to też wrzucę tutaj i tego Wam, kochani, z całego serca życzę. <laughs> Tym się chciałam dziś podzielić i jest niełatwy czas.
Wszyscy doświadczamy naprawdę różnych sytuacji. I to ja, to ty masz moc i to ty kierujesz swoim umysłem. I pamiętaj, że w tobie rozpakowują się kolejne nici D N A, które nie są podatne na manipulacje Matrixa, trzy D, innych ludzi, mediów i tak dalej. Że twoje serce nie jest w trzy D. I tylko inercja, a więc jakby zachowawczość umysłu sprawia, że odruchowo jakby ląduje w tych trudnych informacjach albo w tych, które automatem generują strach. W każdym momencie zadając sobie te dwa pytania, jak zareagowałaby miłość i kładąc, możesz na sercu, a tu kładąc ręce na splot, kto mną kieruje teraz? I zobaczysz, co się wydarzy. I jeszcze na koniec przypomniało mi się, aby podpowiedzieć Wam, podzielić się tym, że ręce są niesamowite. Że mamy tutaj czakry, centra energetyczne, o których niewiele się mówi. Tak mówi się tylko o tym, tych siedmiu, a ich jest dużo więcej tak naprawdę. Ale tu, na czubkach palców mamy, to naukowcy zbadali, są receptory, czy też takie, które przekazują, jak gdyby połącze-, są połączenia do tej części mózgu, która według naukowców odpowiada za przechowywane wspomnienia, a więc jest, można powiedzieć, czymś w rodzaju podświadomości. I jeśli my robimy różne ruchy rękami, tak, a więc kładziemy te dłonie tutaj na ten splot, czy kładziemy na serce, to automatem jest połączenie tu i z tej intencji, właśnie z serca, tak samo, czy tutaj z tego, kto mną kieruje, popłyną informacje bezpośrednio stamtąd, pójdzie tam, y, tam do tej, do tej przestrzeni y, akceptacja, no bo zadając to pytanie, już jestem w akceptacji. I zaczną się uwalniać. I niech się uwolnią jak najszybciej. Tak naprawdę my nic nie musimy robić, tylko być. Ale ponieważ czas jest jaki jest, to zanim nauczymy się tak po prostu być i cieszyć się, jak zareagowałaby miłość i kto mną teraz kieruje. Kto? To mogą być ludzie, autorytety, to mogą być programy, wzorce, to mogą być ludzie z przeszłości, a więc nawet tacy, którzy odeszli już. To mogą być moje przekonania, to może być cokolwiek, to może być strach, lęk, radość, cokolwiek. Więc z tym Was zostawiam. Dziękuję, że jesteście. Pozdrawiam serdecznie, życzę pięknych, dobrych dni i dobrej zabawy. <laughs> Do zobaczenia, kochani. Dziękuję.